W sercu Dzierżoniowa, wśród pasji, wartości i sportowych emocji odbyło się wyjątkowe spotkanie, wieczór autorski poświęcony Dekalogowi Sportowego Rodzica. To nie tylko książka, to opowieść o budowaniu więzi, wspieraniu marzeń i wychowywaniu młodych sportowców z sercem i mądrością. Tego wieczoru autorzy Marta Rajniuk-Bolisęga i Andrzej Bolisęga podzielili się swoimi doświadczeniami, inspiracjami oraz odpowiedziami na pytanie, jak być najlepszym kibicem własnego dziecka.
Chcieliśmy udowodnić, że sport towarzyszy nam przez całe życie. Nie wszystkie dzieci będą zawodowymi sportowcami, będą osiągały sukcesy, ale pokazujemy, że sport to jest fajne spędzanie czasu. Sport z nami towarzyszy przez całe życie i nie bójmy się go, tylko uprawiajmy, chodźmy na spacery, chodźmy w góry. Pokazujemy, że aktywność jest fajna. Nasze dzieci będą to widzieć i też będą uprawiały sport, do czego ten poradnik zachęca wszystkich.
Zwracamy tutaj też bardzo dużą uwagę na to, jak ważne są relacje. Że relacja to jest coś więcej niż tylko taka zadaniowa rozmowa o tym, co dzisiaj robiłeś, czy jaką ocenę dostałeś w szkole.
Ja uważam wspólnie z żoną, że tak jak my dorośli traktujemy sport, jesteśmy wzorem dla dzieci. Dzieci naśladują nas. Jeżeli rodzice są aktywni i uprawiają sport, wiele mówi o tym, że właśnie te dzieci też będą uprawiały sport. Ja też z perspektywy trenera wiem, ile złego mogą rodzice, którzy nie mają odpowiedniej wiedzy, zrobić dziecku. Dlatego w tym dekalogu prezentujemy dziesięć takich zasad, które powinien przestrzegać rodzic, aby ta relacja między trenerem, zawodnikiem i rodzicem była dobra.
Zwracamy bardzo mocno uwagę na to, czym są emocje, jakie emocje w sporcie towarzyszą, jak ważne emocjami w sposób odpowiedni się dbać, opiekować, bo każde emocje są do życia tak samo potrzebne, i te przyjemne, i te mniej dobre, tylko te trudne emocje nie zawsze umiemy i potrafimy w sposób odpowiedni znosić.
Jeden z punktów tutaj w naszym poradniku mówi o tym, jak ważna jest zabawa na podwórku. Kiedyś my wszyscy wychodziliśmy na podwórko, sami musieliśmy się bawić, rozwiązywać problemy. W jednym z naszych tutaj podpunktów pokazujemy, jak ważne jest, żeby dzieci miały tą swobodną zabawę z rówieśnikami, niekoniecznie z dorosłymi, niekoniecznie z trenerem. Uważamy, że wiele podczas takich zabaw dzieci się mogą nauczyć i hartuje się ich po prostu charaktery na boisku. Zapraszamy dzieci do takiej aktywności spontanicznej, to jest ważne. Ale też wiele mówimy o tym, jak rozmawiać z dziećmi, jak przekazywać te pozytywne rzeczy. Ja w swoim materiale piszę, że dzieci zawsze chcą wykonać coś najlepiej. No niestety są w tym wieku, że muszą trenować i te umiejętności za chwilę przyjdą. Dlatego komunikujmy pozytywne, szukamy tych fajnych emocji. To pozwala się dzieciom rozwijać prawidłowo.
Inspiracja pojawiła się zupełnie przypadkiem i takie pierwsze początki, pierwszy pomysł zaczął się pojawiać w okresie między jednym a drugim lockdownem, który był taki tutaj obecny w naszym społeczeństwie, społeczności. I wtedy byliśmy tak bardzo mocno zachęcani do tego, żeby być w domu, żeby coś robić razem, żeby być twórczym, kreatywnym. No i tak właściwie żeśmy bardzo sobie to mocno wzięli do serca i pomyśleli o tym, co my możemy zrobić takiego razem wspólnie, co będzie też taką jakąś piękną pamiątką dla nas samych i być może jeszcze z tej pamiątki ktoś będzie mógł w sposób taki odpowiedni i dobry dla siebie czerpać. No i tak powstał ten pomysł na to, żeby stworzyć tą lekturę.
Książki można nabyć w sklepach Intermarché, za chwilę w całej Polsce, ale także w Empiku, online, gdzie te książki po dzisiejszym wydarzeniu też się pojawią.